Cześć Myneczko, witajcie na moim kanale, a to jest kolejny dzień Vlogmas. I zapraszam do oglądania.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Teraz idę obiad jeść i się widzimy potem. Cześć, tu jest mój obiad i będę jeść. I się widzimy potem. Cześć, zjadłem obiad, a teraz będę nagrywał dla was te odcinki. I też chcę powiedzieć, że przestawiłem sprzęt cały i łóżka. Tu moje łóżko, a wcześniej tu było, a teraz brata je łóżko tam. I co? A sprzęt cały tu, subwoofer, kolumny, wszystko przestawione jest. Cześć, jak mówiłem poprzednim razem, że będę nagrywał ten, to widzicie, jak nagrywam teraz. Cześć, teraz mi się pliki na pendrive'a z PS4 się kopiują na pendrive'a i nie wiem, czy będę dzisiaj montował, nie wiem, kiedy te odcinki wlecą z tej gry. Jak wlecą, to na pewno zobaczycie na kanale i ocenicie, jak wyszły mi te odcinki. I nie wiem, co będę jeszcze robił. Jak będę coś robił ciekawego, to wam nagram. I co, się widzimy potem. Też zapomniałem powiedzieć wam, że przestawiłem kompa. Zaraz wam pokażę. No, przestawiłem tamten, stoi komputer. Cześć, ja tu będę montował i zobaczycie na kanale, jak zmontuję.
Jak tego vlogmasa oglądacie, to ten odcinek, co będę montował, to już jest na kanale. I cześć, zmontowałem i teraz się renderuje, ale już nie będę w tym dniu nic nagrywać. Czemu ja mówię, że w tym dniu? Bo ten vlogmas będzie się składał z 2 dni. I no, jak mówiłem, nie będę nic nagrywał. Się widzimy w drugim dniu vlogmas. Cześć, to jest kolejny dzień vlogmas. Dopiero wstałem, się ogarnę, potem idę na przystanek i z przystanku i do szkoły idę. No już idę na przystanek. Cześć, już idę do szkoły. Cześć, już idę na przystanek ze szkoły i na owsiaka będę czekał. Cześć, czekam na owsiaka. Cześć, już jestem w Skurczu. Idę z przystanku, weszłem do sklepu po drożdżówki i zaraz wam pokażę, jak będę dochodził do domu. Cześć, już dochodzę do domu i co potem wam coś jeszcze nagram. Jestem obok domu i zaraz wchodzę. I wchodzę.
Dobra, wam coś <clears throat> nagram potem. Cześć, jednak nie będę już nic nagrywać w tym vlogmasie. Ja się z wami żegnam. Jak się spodobał ten vlogmas, to łapka w górę, subskrypcję kliknąć, dzwoneczek kliknąć i wchodzić do opisu filmu i kanału. I co, ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.